Kanon konsekracji jako forma sakramentalna. Przeistoczenie od strony formy istnieje. Jest Chrystus, są i wierni, którzy Go kochają i pragną, którzy w dobrej wierze przychodzą nawet tam, gdzie liturgii używa się do propagandy antykatolickiej, politycznej, do poniżania katolickich obyczajów, Najświętszego Sakramentu i dogmatów. Idą po sakramenty, z których nie umieją zrezygnować, pomimo wszystko. Większość katolików traktuje liturgię posoborową jak własny dom, niczego innego nie znają. To pamiętają z dzieciństwa, więc nawet zniszczenie tego, co znają, przyjmują z radosnym bólem, ale nie myślą, że mogłoby być inaczej. Zgorszenia niestety nie są powodem do szukania tego, co Kościół celebrował jako kwintesencję dogmatu i kościelnego prawa jeszcze przed zaledwie kilkudziesięcioma laty. Liturgii tradycyjnej większość katolików jest zbyt zajęta, zbyt leniwa, zbyt mało zmotywowana, by szukać tego, co w Kościele było przez tysiąclecia całe niewzruszone. Ich mentalność została zmieniona i nawet starej liturgii nie zrozumieją. Forma nie sprawiła, że coś lepiej zrozumieli, ale sprawiła, że wierni zostali pozbawieni wrażliwości nadprzyrodzonej. Odczucia sakrum zostali duchowo, estetycznie, moralnie i rytualnie okaleczeni. Liturgia wszechczasów nie nazywa się tak dlatego, że wymyślili tę nazwę jacyś tam tradycjonaliści, ale ona sięga kanonami, formą sakramentów, obyczajami pierwszego wieku istnienia Kościoła. Nie tylko wówczas źródeł pisanych nie było, które utrwalałyby liturgię dziś zawartą w mszałach. Liturgia i sakramenty były przekazywane z ust do ust jako tajemnica i zachowywane w obyczajach. To wszystko jest właśnie żywą tradycją Kościoła. Żywą, nie skostniałą, jak głoszą dziś antychryści, bo choć pochodziła z ust Zbawiciela i sięga pierwszych chwil założenia Kościoła, była w ciągłym szacunku, stosowaniu i użyciu przez cały okres trwania Kościoła. Potwierdzają to nie tylko Ewangelie Chrystusa, z których, choć pisane kilka wieków po Chrystusie, żadna z nich nie przeczy innej. Wszystkie mówią to samo, oświetlając życie Chrystusa innym kontekstem spojrzenia każdego ewangelisty.
To udowodniona żywotność tradycji świętej, która wszystko zachowała wiernie, zanim zostało spisane. Konstytucje apostolskie potwierdzają, że kiedy Chrystus po zmartwychwstaniu objawił się apostołom, uczynił to po to, żeby ich pouczać o ustawach kościelnych. Dlatego tak długo po zmartwychwstaniu przebywał z uczniami, a ten czas jest osłonięty tajemnicą. Uczył ich kościelnych praw, sądownictwa, zasad, sakramentów itd. To jest owa tradycja Kościoła, tak tępiona przez pseudonauczycieli, zakłamanych judaizatorów, szczególnie episkopalnych dziś, którzy chcą w Kościele przywrócić żydowskie starotestamentalne przesądy, a nie trzymają się tradycji Kościoła, o której świadczy starożytna praktyka zachowywana wszędzie, na całym świecie od kilkudziesięciu lat wstecz, dziś także zniszczona. Liturgia katolicka była tajemnicą, na której apogeum kanony mszalne w czasie liturgii ludzie nieochrzczeni mieli obowiązek po czytaniach Pisma Świętego wyjść z kościoła. Forma sakramentu była w ukryciu, znana na pamięć i przekazywana jako tajemnica przez kapłanów, nieznana zwykłym świeckim ludziom, a mimo to formy sakramentów do momentu ich spisania były w swej treści nietknięte, w znaczeniu takie same, mimo różnic w obrządkach. Cały świat przyjmował komunię świętą na kolanach, przy balaskach, poza sektami heretyków, na przykład sekta Arian, neokatechumenalna dziś i tak dalej.
Adolf, jego obraz Matki Bożej.
Dziś owymi sektami uzasadnia się powrót do źródeł liturgicznych i zmasowane profanacje, rozdawanie komunii świętej przez świeckich i na ręce, przez co kruszy się materię konsekrowanego chleba, ciało pańskie na ziemię leci i się je depcze.
1913 rok. Najważniejsze miejsce w Hamburgu, gdzie zmarł święty papież Benedykt V.
Cały świat zawsze wiedział, że diakonat to niższy od tak zwanego prezbiteratu stopień kapłański, zezwalający na dotykanie naczyń liturgicznych i w pewnych okolicznościach ciała pańskiego. Ta prawda do dziś jest zawarta w formie sakramentu kapłaństwa, która nadal mówi, że kapłaństwo, prezbiterat to drugi stopień kapłaństwa. Ta prawda wybrzmiewa do dziś, mimo że w praktyce gwałtem w Kościele zaprowadza się fałszywe praktyki, przez judaizatorów szczególnie. Można sobie zmienić zapis w reformowanym kodeksie prawa kanonicznego i zapisać, że diakonami mogą być ludzie, osoby, a nie mężczyźni, lecz w innym miejscu praw kościelnych, jak tu w formie święceń kapłańskich, sam Kościół ukazuje fałszerstwo.
Pius XII.
Eugenio Pacelli w Hamburgu.
Nie może Kościół autoryzować kłamstwa. Każde odstępstwo od prawdy wnosi chaos, wali mury nie tylko sprawiedliwości i boskiego porządku Kościoła, ale przekracza nawet zasady rozumności i logiki.
W Rzymie.
Masoni mają problem, bowiem słowa konsekracji kapłana drugiego stopnia zaprzeczają czemuś takiemu jak diakonat świeckich, a oni chcą to mieć. Chcą fałszować sakramenty i wmawiać, że coś takiego ma prawo bytu. Niestety nie ma czegoś takiego prawa bytu. W całym Kościele, co stanowi dogmat wiary z ustanowienia Chrystusa Pana, jeden jest tylko sakrament kapłaństwa, udzielający władzy duchownej i łaski do godnego sprawowania związanych z nim obowiązków. Jak jedną władzę daną księciu apostołów, jedną wiarę, jedną ofiarę mszy świętej ustanowił Chrystus Pan, tak również dał nam jeden skarbiec sakramentów, czyli znaków udzielających łaski. W ciągu wieków poza sakramentami ustanowionymi przez Chrystusa Pana Kościół innych sakramentów nie ustanowił, ani też ustanowić nie mógł, gdyż tak poucza Sobór Trydencki. 7 sakramentów Nowego Zakonu pokrywa się całkowicie z liczbą 7 sakramentów ustanowionych przez Chrystusa Pana, a władza Kościoła nie sięga istoty sakramentów, tak jak tego, co w znaku sakramentalnym w świetle źródeł boskiego objawienia pochodzi z ustanowienia Chrystusa. Nie tam przykładowo polskiego episkopatu. Polin. Już Pius XII, Konstytucja Apostolska Sacramentum Ordinis o święceniach diakońskich, kapłańskich i biskupich.
Matka Boża Królowa Polski.
30.11.47 roku pisał. Czyli święcenia kapłańskie, które dają moc konsekracji, to drugi stopień kapłaństwa. Pierwszym jest więc diakonat. Co więc dziś robią świeccy szafarze i szafarki, co oznacza diakonat kobiet? Do dziś w kodeksie prawa kanonicznego jest kara